Cześć, cześć, cześć. Nazywam się Włodek Włoch, jestem opiekunem marki Forner. Witam Was bardzo serdecznie w drugim sezonie Forner T V. Ze względu na okoliczności przyrody, które nie sprzyjają, będzie on realizowany w ramach home office. Mam nadzieję, że sąsiedzi czy też sprzęty domowego gospodarstwa nie będą nam przeszkadzały. W drugim sezonie Forner T V postanowiliśmy odpowiedzieć na najczęściej zadawane pytania dotyczące produktów firmy Forner. Sezon podzieliliśmy na odcinki, które w każdym odcinku odpowiadamy na najczęściej zadawane pytania dotyczące danego produktu. W pierwszym odcinku na tapet wzięliśmy włoskie płyty meblowe Cleaf, których Forner jest oficjalnym dystrybutorem w Polsce od ponad dekady. No to co? Jedziemy! Pierwsze pytanie. Czym jest płyta Cleaf? Płyta Cleaf to płyta meblowa o bardzo interesujących wzorach i strukturach trzy D. Postaram się Wam je tutaj pokazywać. Mam nadzieję, że będzie to widoczne. To na przykład skóra, to na pewno różne elementy drewniane, tak jak tutaj przetarte tartaczne drewno, to na przykład beton, czy też aluminium szczotkowane pod kątem czterdziestu pięciu stopni. No ale też to przede wszystkim właśnie drewniane, drewniane dekory o bardzo głębokich, głębokich i interesujących strukturach trzy D. Płyta meblowa Forner i Cleaf składa się z rdzenia. Rdzeń tutaj jest akurat przysłonięty przez obrzeża, tym rdzeniem jest płyta wiórowa. Na to z tyłu i z przodu dochodzą papiery melaminowane, które są, w których są wytłoczone w, pod wysokim ciśnieniem różne struktury. Płyta, płyta Cleaf jest produkowana we włoskiej fabryce pod Mediolanem, a dzięki zastosowanym materiałom i opatentowanej technologii produkcji to materiał meblarski najwyższej klasy. Kolejne pytanie, tutaj mam je przygotowane. Ile kosztuje płyta meblowa Cleaf? Cennik detaliczny, taki wyjściowy płyt meblowych Cleaf, znajduje się na naszej stronie w zakładce cennik. Będę Wam pokazywał, jak nawigować też po naszej stronie, gdzie co znaleźć, aby jeszcze bardziej ułatwić poruszanie się po naszej witrynie. Metr kwadratowy płyty zaczyna się od dziewięćdziesięciu pięciu złotych netto. Ceny indywidualne ustalane są z handlowcami.
Gdzie kupię płytę meblową Cleaf w Warszawie, Poznaniu, Łodzi czy też innych miejscach w Polsce? Forner ma sieć dystrybucji w całym kraju. Proszę więc o kontakt z handlowcem odpowiedzialnym za dany region. Gdzie znajdziecie dane kontaktowe do handlowców? Tak, <laughs> zgadza się, na stronie forner kropka p l w zakładce Kontakt. Jasne. Gdzie mogę zobaczyć płyty meblowe Cleaf w większym formacie? To kolejne pytanie, które dosyć często zadajecie. Jak wspomniałem, mamy sieć dystrybucji w całym kraju. Proszę więc o kontakt z handlowcem odpowiedzialnym za dany, za dany region. To nasi, nasi opiekunowie klientów pokierują Państwa w odpowiednie miejsca, do których warto dotrzeć, aby zapoznać się z ofertą materiałów meblarskich Forner. Dlaczego płyta Cleaf jest droższa niż inne? Odpuszczam sobie filozofowanie na temat tego, czy coś jest drogie lub tanie, bo to jest kwestia względna, dla każdego to oznacza coś innego. Powiem, z czego wynika sama cena. A cena wynika, cena płyty meblowej Cleaf wynika z dwóch kwestii. Pierwsza z nich to, to oryginalny pomysł, design i to, że żaden, naprawdę żaden inny producent płyt meblowych nie oferuje tak wyraźnych, nowoczesnych, głębokich struktur powierzchni na płycie meblowej. Mówimy więc o produkcie z najwyższej półki w segmencie płyt meblowych. A druga rzecz to to, że do produkcji wykorzystuje się komponenty i maszyny najlepszej jakości. To nie tylko więcej warstw papieru, aby wycisnąć i stworzyć bardzo głębokie struktury, ale też opracowanie unikalnych i niepodrabialnych matryc, które służą właśnie do stworzenia takich wzorów drewna, czy też na przykład skóry, dających finalnie niezwykle naturalny wygląd, zbliżający do, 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 do naturalnego produktu. Do tego też niepowtarzalność wzoru na całej płycie, na całym formacie płyty. Wzór powtarza się niezwykle rzadko, to też jest ewenementem wśród producentów płyt meblowych. Finalnie musi to wpływać na cenę, która odpowiada wysokiej jakości płyty. Ile kosztują fronty Cleaf? Aktualnie Forner nie produkuje frontów meblowych, więc no nie potrafię odpowiedzieć na, na to pytanie.
Czy płyta Cleaf nadaje się na fronty i korpusy? Jakie są możliwości zastosowania płyt Cleaf? Płyta Cleaf to no, podstawowy materiał do produkcji frontów i korpusów mebli. My proponujemy stosować płytę meblową Cleaf jako fronty meblowe, fronty kuchenne, meble łazienkowe, meble biurowe, drzwi przesuwane, ale możemy też zastosować to na powierzchnie pionowe, na powierzchnie poziome, czy też sufity podwieszane. Jakby tylko wyobraźnia w zasadzie ogranicza możliwości zastosowania tego, tego produktu. Czy płytę Cleaf można zastosować jako blat? Wcześniej troszeczkę na to pytanie odpowiedziałem, teraz sprecyzuję. Płyty melaminowane Cleaf mają bardzo dużą odporność na zarysowania i mamy bardzo dużo realizacji, gdzie, gdzie płyty Cleaf są wykorzystywane na powierzchni poziome. Zapraszamy do naszego biura w Lublinie. Tam w zasadzie każde biurko jest wykonane z płyt meblowych Cleaf, więc przetestowaliśmy to samodzielnie na nas samych. Jesteśmy jak, jak najbardziej pewni tego produktu. No chyba że ktoś pyta o blaty robocze. No i tutaj z przeznaczeniem na blaty robocze proponujemy laminat H P L o kolorystyce odpowiadającej kolekcji płyt meblowych. Laminat H P L to produkt na zamówienie. Czy płytę Cleaf można zastosować w łazience? Odpowiem krótko, tak? <laughs> I dopowiem. Po zabezpieczeniu płyty obrzeżem, czyli płyty wiórowej obrzeżem i zastosowaniu w, w tym celu wodoodpornego kleju, na przykład P U R, taki gotowy front będzie odporny na działanie wilgoci, więc jak najbardziej sprawdzi się w łazienkach. Jaki jest wymiar płyty Cleaf? Standardowy, standardowy format płyty Cleaf to dwa tysiące osiemset na dwa tysiące siedemdziesiąt milimetrów. Jakie są dostępne grubości płyt Cleaf? Na stanie magazynowym w Lublinie utrzymujemy kolekcję włoskich płyt melaminowanych. Ona liczy blisko stu dekorów i te płyty meblowe są dostępne w grubości osiemnastu milimetrów. Oczywiście w zależności od struktury różnią się delikatnie grubością. Mam tu na myśli milimetrowe różnice. W skrócie, im płytsza struktura, tym płyta jest bardziej zbliżona do wymiaru osiemnastu milimetrów. Im struktura głębsza, i bardziej wyraźna jest ta struktura, to tych milimetrów grubości jest nieco więcej. Więc na stanie magazynowym utrzymujemy płyty w formacie osiemnastu milimetrów i dwa tysiące osiemset na dwa tysiące siedemdziesiąt, co mówiłem wcześniej. Natomiast na zamówienie są dostępne także wybrane dekory w grubości ośmiu milimetrów. To w ramach kolekcji Espresso, albo ta, ta kolekcja Espresso jest dostępna od sztuki lub w produkcji w ilościach paletowych. Gdzie kupię obrzeże do płyty Cleaf? Każdy dekor płyty Cleaf ma dostępne obrzeże, które jest dopasowane nie tylko kolorem do tego, co jest na płycie, ale także strukturą, czyli to, co czujemy tutaj pod palcem, wyczujemy też delikatnie na obrzeżu. Obrzeża są dostępne, jeżeli chodzi o kolekcję włoskich płyt meblowych od Forner. Wszystkie płyty, które utrzymujemy na stanie, utrzymujemy też do nich obrzeża. Jeżeli wybieracie Państwo produkty spoza naszej kolekcji, dekory na zamówienie, wtedy obrzeże też jest na zamówienie. Więc, a jeszcze ważna informacja jest taka, że obrzeża są dostępne w dwóch rozmiarach, dwadzieścia dwa milimetry i czterdzieści milimetrów. Czy obrzeże muszę kupić na rolki? Więc tak, do, do płyt Cleaf, które, które są dostępne u nas w kolekcji bezpośrednio z naszego magazynu, obrzeża też utrzymujemy na stanie, więc jakby od, do, dostępne jest to obrzeże na metry bieżące. Z kolei do płyt Cleafa na zamówienie obrzeża są sprzedawane na rolki i w takiej rolce, taka rolka liczy najczęściej około stu metrów bieżących. Czy utrzymujecie płyty Cleaf na stanie magazynowym? Tak jak powiedziałem, na stanie magazynowym utrzymujemy płyty Cleaf z kolekcji magazynowej, z kolekcji Forner. Jest to blisko sto dekorów. Aktualna lista dekorów jest dostępna albo w naszym cenniku na stronie internetowej, albo po prostu w, w poszczególnych zakładkach dotyczących produktu znajdują się informacje, czy produkt jest na zamówienie, czy jest też dostępny. I tutaj kolejne pytanie powiązane z poprzednim. Jak można sprawdzić dostępność płyt meblowych Cleaf? Aktualną dostępność płyt meblowych Cleaf można sprawdzić właśnie w cenniku, o czym przed chwilą powiedziałem, jak także poprzez kontakt z naszym biurem obsługi klienta. Uśmiechnę się ponownie, bo kontakt znajduje się w zakładce Kontakt. Przepraszam, chwila przerwy.
Forza Juve.
Jesteś normalny?
Jaki jest czas realizacji, a kontynuujemy, jaki jest czas realizacji mm, zamówienia na płyty Cleaf? Dekory z naszej kolekcji są dostępne od ręki, czyli wpływa zamówienie, jest opłacone, pakujemy i wysyłamy bardzo szybko. Natomiast czas realizacji zamówienia na płyty Cleaf spoza kolekcji magazynowej to około trzech tygodni. Czy jest dostępny H P L pod dekor płyt Cleaf i w jakim formacie? H P L pod zamówienie klienta jest w ramach kolekcji Espresso lub pod produkcję w ilościach paletowych. Ważne jest to, jakby, że zaznaczyć należy, że nie zawsze jest pokrycie jeden do jeden w H P L-ach w stosunku do płyt, jeżeli chodzi o strukturę. H P L będzie miał ten sam wzór, w sensie ten sam kolor, nazwijmy, czy dekor, natomiast struktura moc-, może się nieco, może się nieco różnić, być nieco płytsza. Dostępne formaty nie pamiętam, <laughs> więc się posłużę podpowiedzią. Dostępne formaty to trzy tysiące pięćdziesiąt na tysiąc trzysta na zero przecinek osiem milimetra lub dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt na dwa tysiące czterdzieści na zero przecinek dziewięć milimetra. Jeszcze raz zaznaczę, że Forner nie utrzymuje H P L-i Cleafa na stanie magazynowym. Czas realizacji takiego zamówienia to około trzy tygodnie. Jakie jest minimalne zamówienie na H P L Cleaf? Jeśli dekor znajduje się w kolekcji Cleaf Espresso, H P L jest dostępny od jednej sztuki. Jeśli wybrany dekor Cleaf nie wchodzi w skład kolekcji Espresso, minimalne zamówienie to trzydzieści sztuk. Em, tutaj zaznaczę, że każdorazowo jednak należy potwierdzić dostępność poprzez kontakt z menedżerem sprzedaży lub biurem obsługi klienta Forner. Jedźmy dalej. Czy można zamówić płyty Cleaf z certyfikatem niepalności? Tak, oczywiście. Każdy dekor Cleafa może zostać wyprodukowany na rdzeniu niezapalnym. Czas realizacji takiego zamówienia to około pięciu do sześciu tygodni. Ile muszę zamówić płyt, aby były one z certyfikatem trudnopalnym? Przy grubości płyty osiemnaście milimetrów od dwóch palet, czyli od czterdziestu sztuk. Jakie klasy palności ma płyta meblowa Cleaf? Klasy palności płyty Cleaf to B S dwa D zero i B S jeden D zero. Jak wygląda obróbka płyt Cleaf o takich głębokich strukturach? Tutaj nie będę ściemniał, że znam odpowiedź na to pytanie. Poprosiłem naszych menedżerów sprzedaży o przygotowanie takiej odpowiedzi. Dzięki, brawa dla Was. Jesteście super, bardzo Wam dziękuję. Jeżeli lubicie naszych menedżerów sprzedaży, lajkujcie ten film, pokażcie, że bardzo ich lubicie, na prze-, na przykład poprzez komentarze. Tak, tak.
<laughs> Wracając do meritum, wierzchnia warstwa melaminy, o czym już mówiłem, jest grubsza niż w przypadku standardowych płyt meblowych. Ważne jest więc, by nie ustawiać za nisko frezu. W miarę możliwości końcową obróbkę wykonać ręcznie, jeśli ma się do dyspozycji podstawową okleiniarkę, która na bieżąco nie monitoruje wysokości noża. Kolejne pytanie techniczne to, czy mogę zaciąć płytę pod kątem czterdziestu pięciu stopni? Tak, płyta Cleaf ma bardzo gęsto sprasowane wióry, dzięki czemu możemy zaciąć płytę pod kątem. Czy mogę frezować w płycie Cleaf? Tak, przy czym należy pamiętać, że pod tą warstwą dekoracyjnej melaminy znajduje się płyta wiórowa. Jakie uchwyty można zastosować do płyt meblowych, do płyt meblowych Cleaf? W zasadzie wszystkie dokładane, nabijane, jakkolwiek sobie ktokolwiek wymyśli, oprócz uchwytów frezowanych w powierzchni. Czy Forner oferuje wzorniki płyt Cleaf? I tutaj jakby znowu odsyłam Państwa do naszej strony internetowej. Zobaczcie, jak one wyglądają. I odpowiem tak, <laughs> do, do płyt Cleaf Forner oferuje dwa rodzaje wzorników. Pierwszym z nich jest tak zwany Moody, do, to jest nawiązanie do tak zwanego moodboardu, który na kilku kartach prezentuje małe próbki dekorów, laminatów w takim bardzo ładnym wydaniu. Drugim rodzajem wzornika, jeśli chodzi o płyty meblowe Cleaf, to jest wzornik walizkowy. Ten wzornik jest nieco cięższy i tam znajdują się próbki płyt w postaci mini frontów, tak jak prezentuję je tutaj. I tam jest dostępna cała kolekcja. No i jest jeszcze trzeci, nie nazwałbym go wzornikiem, to jest ekspozytor, który oferujemy hurtowniom. To jest duży ekspozytor w bardzo elegancki sposób prezentujący całą kolekcję płyt meblowych Cleaf w ofercie Forner. Wszystkie nasze materiały marketingowe wraz z cenami oraz zdjęciami lub filmami, które prezentują te, te, te materiały, można znaleźć na stronie w w w. To jest w zakładce cennik i materiały marketingowe. Czy mogę zamówić próbkę wybranego koloru płyty Cleaf? Tak, zwykle to są takie właśnie próbki w, w postaci mini, mini frontów, które znajdują się także w walizce, w walizce, czyli w, we wzorniku. I te zamówienie na próbkę składa się kontaktując się z nami poprzez e-mail forner małpa forner kropka p l. Wysyłamy taką próbkę pocztą po opłaceniu faktury proformy. Cena to dziesięć złotych brutto.
Czy dysponujecie Państwo plikami do programów projektowych typu C A D? Tak, tekstury są dostępne do pobrania z naszej strony internetowej. Można je znaleźć w dwóch miejscach. Pierwsze to miejsce dedykowane projektantom i architektom wnętrz, czyli nasza strefa projektanta. Należy przeskrolować na dół strony, tam będą płyty, pliki do, pliki do pobrania. Wśród nich znajduje się między innymi właśnie kolekcja, kolekcja Cleaf, ale jakby poszczególne pliki do pobrania znajdują się także w zakładce dedykowanej każdemu z produktów. Zobaczcie, to jest tak samo na samym dole, na samym dole strony, na przykład tutaj w zakładce Ares znajdziemy do pobrania, do pobrania pliki do programów graficznych prezentujących całą płytę w dużym formacie. No i w ten sposób dobrnęliśmy do końca. Fajnie, że byliście z nami w pierwszym odcinku drugiego sezonu Forner T V. Mam nadzieję, że wyjaśniliśmy dużo kwestii związanych z płytami meblowymi Cleaf. Zachęcam Was do bezpośredniego kontaktu z naszymi menedżerami sprzedaży. Oni potrafią jeszcze dokładniej odpowiedzieć na Państwa jeszcze bardziej szczegółowe pytania. Ważna informacja techniczna, albo też bardziej organizacyjna. Plik tekstowy, który omawia wszystkie, wszystkie odpowiedzi, wkrótce znajdzie się na naszej stronie internetowej forner kropka p l. Jeszcze raz dziękuję, że byliście z nami w pierwszym odcinku drugiego sezonu Forner T V. Do zobaczenia w następnym. Cześć!